Czy wiedzieliście, że z jednym większych sekretów Blue jest ten, że podoba jej się bardzo bliski przyjaciel, ale informacja ta została sprytnie pokazana w kreskówce? Pomimo tego, że wielu fanów kreskówki swata Blue z tym niebieskim pieskiem o imieniu Jean-Luc, którego poznała na kempingu, to prawda jest całkowicie inna. W jednym z odcinków widać, jak nasza bohaterka śni i w trakcie snu spędza czas ze swoimi ulubionymi zwierzakami, czyli nietoperzami. W pewnej chwili Blue przelatuje obok okna nikogo innego jak samego śpiącego kołnierzyka. Lepiej nie wyciągać pochopnych wniosków, ale faktem jest, że przeważnie w trakcie snu śnią nam się osoby, które naprawdę nam się podobają. Pamiętajmy, że Blue to jeszcze naprawdę młoda bohaterka i teoria ta naprawdę się sprawdza. Nie oszukujmy się, komu w tym wieku nie podobał się ktoś, z kim dużo bawiliśmy się i spędzaliśmy razem wiele czasu. To był pierwszy sekret z kreskówki Blue, o którym nie miałeś pojęcia. Teraz pora na następny. Mowa tutaj o tablicy rejestracyjnej rodziny Łączków. Ich samochód bardzo przypomina Jeep i skrywa on bardzo ciekawy sekret, który wcale nie jest tak łatwo rozgryźć w przypadku polskiego widza. Kiedy nasi bohaterowie wyruszają na dłuższą podróż, jest to dużo łatwiejsze do odkrycia. Dobra, ale o co chodzi? Rejestracja samochodu bohaterów kończy się trzema literkami H L R i co to właściwie znaczy? To wszystko to świetne nawiązanie do rodzinki, ponieważ w angielskiej wersji językowej postacie mają na nazwisko Heeler i na tablicy rejestracyjnej znajduje się zwyczajnie skrócone ich nazwisko H L R. Wracając do Heelerów, nazwisko rodziny w oryginale jest świetne, bo Blue Heeler to nic innego jak nazwa rasy psów, których gatunek przedstawiają łączkowie. Następnie na rejestracji znajduje się cyfra czterysta dziewiętnaście, ale co to znowu oznacza? Pora trochę na wiedzę informatyczną. Każdy kolor w informatyce ma swoją przypisaną wartość, jedną z nich jest format R G B, w przypadku oczywiście kolorów. Co ciekawe, jeśli wpiszemy w wartości kolorów formatu R G B hashtag czterysta dziewiętnaście i dopełnimy to jeszcze trzema literkami F, wyskoczy nam nic innego jak dokładny kolor futra, jaki ma Blue. jeden do jeden, dokładnie taki sam. Zostańmy przy temacie rejestracji, bo jest bardzo ciekawa i skrywa wiele tajemnic. Pomiędzy cyfrą czterysta dziewiętnaście a H L R znajduje się bardzo ciekawy symbol. Nie, nie jest to łapka w górę. Kiedy zobaczymy na następną scenę i inny samochód, widzimy, że ten sam symbol znowu się pojawia. Trochę przysłania go bandżi, ale to nic. Ten dziwny symbol, o którym raczej nikt z nas nie ma pojęcia, to nic innego jak nawiązanie do stanu, w której cała kreskówka się dzieje. Blue i nasi przyjaciele żyją w mieście Brisbane, trzecim największym mieście w Australii, który jest stolicą stanu Queensland. To jeden z sześciu stanów tego państwa. I jeśli spojrzycie uważnie, zobaczycie, że stan Queensland ma dokładnie taki sam kształt jak ten symbol, jaki widzimy na tablicy rejestracyjnej rodziny Łączków i tego samochodu z tyłu na parkingu. Teraz to wszystko oczywiste, że twórcy kreskówki naprawdę chcieli zaznaczyć, jak kochają swoje miejsce pochodzenia i podkreślają to przy każdej możliwej okazji. Naprawdę niezłe nawiązanie. Jeśli szukacie najlepszego sprzętu gamingowego na rynku, to trafiliście Bardzo dobrze, bo ze SteelSeries nie będziecie zawiedzieni. Ostatnio narzekałem, że nie mam słuchawek i brakowało mi czegoś świetnego w dobrej cenie. Nie zawiodły mnie bezprzewodowe Arctis Nova siedem X. Ich design, lekkość i świetny wygląd dały mi plus pięć do skillsów w gierkach, plus dziesięć do przyjemności ze słuchania muzyki i plus dwadzieścia do jakości odcinków. Tak, te słuchawki sprawiły, że ten odcinek ogląda się wam tak dobrze i mówię całkiem serio. Z Arctis Nova siedem X poczujecie się bosko, bo dostajecie przestrzenny dźwięk wraz z najwyższą jakością dźwięku. Dla mnie to kosmos, ale słuchawki są tak zbudowane, że możecie mieć dźwięk ze swojego telefonu, komputera lub konsoli w tym samym czasie, naraz. I to naprawdę działa. Przyszłość jest tuż obok nas i to cacko to po prostu ogień. W środku jest także specjalna niespodzianka. Papierowy ludzik Lars, który jest niesamowicie słodki i potowarzyszy wam w samotne wieczory. Apex siedem to do tej pory najlepsza klawiatura mechaniczna, jaką miałem okazję używać. Nie bez powodu nazywa się ją najlepszą klawiaturą do grania. Dodatkowo możecie sobie dołożyć podstawkę i wygląda to o tak, no i superancko. Na koniec nie mogę zapomnieć o myszce Rival pięć. To cudeńko śmiga i idealnie leży w łapach. Jest też podświetlana, przez co nie zgubi wam się w oczach. Dodatkowo dzięki aplikacji na kompa SteelSeries G G możecie sobie wybierać kolorki, jakimi chcecie, żeby wasza mysza świeciła. No po prostu to odlot. Takiej wygody dawno nie miałem i takiego porządnego sprzętu po prostu mi brakowało. Gorąco zachęcam was do obczajania tych produktów, bo nie będziecie żałować. Link macie w opisie i nie przegapcie tej okazji, bo już niedługo może jej po prostu nie być. Dawno żaden sprzęt mnie jeszcze tak nie oczarował. Czas na bardzo dziwny sekret, jaki udało mi się znaleźć, a dokładnie chodzi w nim o to, że Chilli oznacza swoje terytorium. Chociaż brzmi to dziwnie, to tak. W odcinku, gdzie bohaterka wraz z dziewczynkami odwiedza swój dom rodzinny i zaczyna gonić się z ojcem, Chilli mówi wszystkim, że nikt nie będzie w stanie się przed nią schować, ponieważ to miejsce zna jak własną kieszeń. To okazuje się prawdą i dziadek Mario to wszystko potwierdza. Po krótkiej chwili wszyscy wyruszają na bagno i w tle widać kilka korzeni drzew. I jeśli dokładnie się przyjrzycie, zobaczycie na jednym z korzeni wypisane imię Chilli. Prawdopodobnie mama w czasach młodości musiała sama ten znak wyryć i oznacza to, że była z niej dawniej naprawdę niezła łobuziara. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale w Blue znajduje się bardzo dużo nawiązań do własnych zainteresowań twórców. Jednym z nich jest szczegół nawiązujący do jednej z najbardziej popularnej japońskiej gry R P G. Kiedy rodzinka Łączków idzie do supermarketu, dziewczyny mijają kilka półek i nad ich głowami możemy zauważyć imiona takie jak Eldgerald, Dimitri i Cloud. To nic innego jak imiona trzech liderów z gry Fire Emblem Three Houses, która została wydana w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Z pewnością daje to znak, że ktoś z ekipy twórców jest wielkim fanem tej gry. Przez trzy sezony Blue możemy zauważyć dwa obrazy przedstawiające członków rodziny. Jednym z nich jest obraz ojca Chilli, czyli dziadka Mario, kiedy był młody i nosi on na zdjęciu australijski wojskowy mundur. To wielki sekret, ale dziadek nie tylko służył w australijskiej armii, ale był także bohaterem, o czym świadczy medal znajdujący się nad fotelem obok drzwi do salonu. To jednak nie byle jaki medal, bo to nic innego jak Krzyż Wiktorii, czyli najwyższy rangą medal przyznawany żołnierzom za ich odwagę i uczestnictwo w drugiej wojnie światowej. W Samej Australii zostały przyznane tylko cztery takie medale, co oznacza, że jednym z czterech najdzielniejszych żołnierzy Australii okazuje się być sam dziadek Mario. W niektórych odcinkach widać, jak Bandżi i Chilli starają się uczyć dziewczyny o pieniądzach. Nie wiem, czy ktoś z was to zauważył, ale zawsze kreskówka ogranicza się do pięciu dolarów. Co dziwne, ta pięciodolarówka, którą widać w Blue, istnieje także w prawdziwym świecie. Pewnie myślicie, dlaczego ten pieniądz jest koloru różowego, a nie zielonego. Chodzi o to, że w Australii płaci się dolarami, ale nie amerykańskimi. I tam, w walucie dolara australijskiego, pięciodolarówka jest koloru różowego i ma na sobie twarz samej królowej Elżbiety. Bandżi z dzieciakami ma ciekawą rutynę, codziennie razem wynoszą śmieci. Tutaj jest także ciekawy detal, bo możemy zobaczyć Blue, która nosi kimono. Kiedy Bandżi rozmawia z Bingo, to nasza bohaterka robi jakieś dziwne ruchy. Prawdopodobnie próbuje powtórzyć jakieś ruchy i możliwe, że była dzisiaj na jednej z pierwszych swoich lekcji. Co najciekawsze, na koniec ostatniego sezonu Blue widać, że dziewczyna ma już na sobie złoty pas, co daje nam jeden wniosek. Nie tylko to, że bohaterka ćwiczy sztuki walki, ale to, że staje się w tym coraz lepsza i robi wielki progres. Problemy zdrowotne to niestety coś, co bardzo często dotyka łączków, a najbardziej jest to widoczne po stronie rodziny Bandżi. Jest na tyle źle, że ten przypadek miał miejsce kilka dobrych razy. Pierwszy z nich to nie tyle co choroba, ale raczej zaburzenie. Mówimy tutaj w tym przypadku o kuzynie Blue, czyli Stopce Łączce. To jedyny bohater z kreskówki, który zachowuje się jak prawdziwy pies, kiedy wszyscy wokół przejmują zachowania ludzkie. Stopka chodzi na czworaka przez większość czasu, gryzie wiele rzeczy i szczeka. To spowodowało, że powstała wielka dyskusja na jej temat, gdzie fani rozważali u niej zaburzenia osobowości, a nawet autyzm. Kolejny przypadek choroby w rodzinie pojawia się, kiedy Bingo jest w szpitalu, a przy tym towarzyszy jej Chilli. Przez cały odcinek widzimy, jak lekarze i pielęgniarki są przy młodszej siostrze Blue, ale z jakiego powodu i co się dzieje naszej bohaterce, to niestety nie zostało wyjaśnione. Możliwe, że Bingo ma problemy zdrowotne związane z zaburzeniem odżywiania, takie jak problemy z glutenem czy nietolerancja laktozy. To miałoby sens, bo w późniejszym odcinku Bandżi robi dziewczynom kanapki i dla Bingo robi je całkiem inne. Kolejny fakt przemawiający za tą teorią ze zdrowiem jest to, że nigdy nie widzimy dziadka Boba osobiście. Każdy z członków rodziny go zna, co potwierdza się w odcinku Kalambury. Tam widzimy wspólne rodzinne zdjęcie w domu babci Krysi. Tam pojawia się ten nasz tajemniczy dziadek Bob. Bardzo możliwe, że ten bohater jest po prostu chory, albo może nawet nie ma go na tym świecie. Oczywiście nie zostanie to potwierdzone w kreskówce, aby żaden z dzieciaków nie przeżył traumy związanej ze śmiercią bohatera. To jeden z wiele sekretów, jakie Blue jeszcze kryje. Zostawcie subskrypcję, żeby nic nie przegapić o Blue. Ja jestem na środku, klikasz i zostajesz na dłużej. Strzelcie łapkę w górę, żeby mnie zachęcić do nagrywania dla was serii. Po lewej stronie macie playlistę z odcinkami Blue, a po prawej jest nic innego jak moja piosenka Kosmita. Zapraszam do odsłuchania. Dzięki za uwagę, trzymajcie się do następnego, mówił do was Pichał. Hej, hej!